Ta, RxA, Aspen, Rvdy. Na dnie świat 2, A, ta, tak, ta. <clears throat> Lecimy z tym tak. Wojny tego świata niestety już przestały mnie śmieszyć, politycy kradną. Już przywykłem do tych rzeczy, ciągle dokładają pełno podatków zebrani składek, żeby było niby lepiej, ale jakoś nic wcale, wymyśliłem bzdury. Jak rodzina 500+ gówno to pomaga. Wskoczył jeden wielki minus, wspomagają tylko wyłącznie co klepią biedę. Połamałeś sobie nogi, potrzebujesz ortopedę. Kasa chorych ci nic nie da, nie masz na kawałek chleba. Tak się właśnie stacza w Polsce ziomek do kawałka zera. Masz tutaj inny przypadek, czytasz codzienną ludzką prasę, znowu bzdury wyczytujesz, znowu musisz wydać kasę. Podatek od emigracji tu się pokazuje, na śmierdzieli pracuj i miej jakikolwiek szacunek. Tylko takie ścierwo na wybicie tu pasuje, takie moje zdanie, ziom nikogo nie oszukuje.
LGBT protest, ktoś coś tutaj skanduje. Ja mam w to wyjebane, wy kurwa głupie chuje. Chcecie jakieś prawa, dobra, ale to nie interesuje mnie, więc zamknijcie już mordę, proszę was, ej. Tak samo feministki, no i kurwa korwiniści, dość już mowy nienawiści, wszystkich na drzewach powiesić zamiast liści. Aż się zagotowałem, zaparzę se meliski, ale proszę zamknijcie już te pyski.